Dzień dobry, Jacek Witkowski, Timac Agro. Witam Państwa w kolejnym komunikacie. Dziś znajdujemy się w tej chwili w tunelu foliowym. Za moimi plecami rośnie truskawka odmiany Azja. Jest to uprawa prowadzona przez nasze nawożenie z produktami KSC od początku założenia plantacji. Jest to odmiana, która już plonuje drugi rok. Jest to ostatni już jej rok plonowania. Jak widzimy, nie ma żadnych uszkodzeń, jeżeli chodzi o uszkodzenia mrozowe czy uszkodzenia liści, tak jak w przypadku upraw gruntowych, co później również Państwu przedstawię. Jeżeli chodzi o nawożenie, tutaj jest nawożenie tylko i wyłącznie poprzez fertygację. W pierwszej kolejności wprowadzaliśmy KSC-1, jest to nawóz fosforowy z zawartością biostymulacji, który miał za zadanie pobudzić system korzeniowy, wprowadzić fosfor w niższych temperaturach. Jesteśmy już po aplikacji Golta. Produkt jest to borowo-molibdenowy, który ma wpływ na polepszenie jakości kwiatostanu i zapylenia. W tym tygodniu będzie również aplikowany MaxiFruit, który ma wpłynąć na powiększenie liczby komórek oraz zwiększenie plonu. Jeżeli chodzi o tą uprawę, tutaj nie ma jakichkolwiek niedoborów z tego względu, że bilansowane są składniki. W tej chwili jest już wycofywany również nawóz KSC-6. Jest to nawóz, który zawiera 14 azotu, 12 fosforu i 14 potasu. Z tego względu, że już będzie również aplikowany w tej chwili KSC-7 Perła. Jest to nawóz azotowo-potasowo-wapniowy, aby już wcześniej wapń wprowadzić do rośliny, żeby uniknąć niedoborów, zwłaszcza w kluczowym momencie, kiedy będą zbiory. Prawdopodobnie zbiory tej odmiany będą gdzieś na początku maja. Prawdopodobnie będzie to, jeżeli się temperatura i pogoda nie zmieni, w okolicach 9-8 maja. W tym momencie zapraszam również Państwa na pole, w którym pokażę, jak wygląda sytuacja na uprawach z osłon folią perforowaną, osłon płaskich.
Tak jak wspomniałem wcześniej, znajdujemy się już na plantacji spod osłon folią perforowaną. No tutaj nie można tego powiedzieć, co w uprawie tunelowej. Rośliny odczuły stres, jak i również jest presja mączniaka rzekomego oraz roztocza i przędziorka. Plantacje są odkryte, można powiedzieć, dopiero 2 dni. W tej chwili są plantacje nawożone i są zrobione pierwsze zabiegi agrotechniczne, jak i również fungicydowe. W tej chwili na tej plantacji, w której się znajdujemy, jest to odmiana Alba i Hanoi. Tutaj możemy zaobserwować bardzo intensywną presję mączniaka rzekomego. Jeszcze zabieg nie był robiony, zabieg będzie robiony tuż na dniach. W tej chwili został rozsiany nawóz Eurofertil 33. W dalszej kolejności będzie Sulfamo 23, aby uzupełnić ten azot. Sulfamo w takim etapie musi być dużo wcześniej aplikowane, z tego względu, że rośliny spod osłon płaskich były bardzo intensywnie przetrzymane pod tą folią. Wzrost wegetatywny jest bardzo przyspieszony. Już mamy bardzo dużo kwiatostanów, mamy opadanie płatka kwiatowego, są już również zawiązane owoce. Jest to również moment, aby zaaplikować produkty oparte jak najbardziej na biostymulacji. W tym momencie proponuję zastosowanie Fertilidera Golda w dawce 3 litrów, jak i również po 5-6 dniach podanie MaxiFruit NMX, aby zabiostymulować tę roślinę do poprawy jej kondycji. Warto jest również pamiętać o tym, aby rośliny, jeżeli jeszcze nie są odkryte, były już odkrywane jak najszybciej, z tego względu, że panują zbyt wysokie temperatury. Teraz na plantacjach, które są jeszcze nie zdjęta jest folia perforowana, temperatura sięga nawet 50 stopni. Im dłużej będą te rośliny przetrzymywane, tym gorsze będą dla nich warunki stresowe. Jeżeli chodzi o dalsze zabiegi, będą w kolejności według fazy rozwojowej rośliny. Nic jeszcze na ten moment nie możemy powiedzieć, jaka będzie sytuacja dalej z roślinami. Mamy dopiero początek pielęgnacji truskawki spod osłon, więc zapraszam do śledzenia również następnych komunikatów, bo przed nami jeszcze również może się wiele wydarzyć, jak i również opady również z gradem, jak i opady dosyć intensywnych deszczy, które są również zapowiadane. Miejmy nadzieję, że te deszcze przyjdą, lecz bez gradu, z tego względu, że rośliny bardzo odczuły ten stres termiczny już wcześniej. Zachęcam do śledzenia kolejnych komunikatów.